Siema widzowie, witam was w Spore. Tak, już był ten tytuł, no dosyć dawno. Planeta. Planeta. Albo dobra. Planeta like. Jak lajki pod filmem. Albo suby. <clears throat> No i lecimy. Ups. Leci, leci, leci. Leci w pierdol. Leci! 3, 2, 1. I w pierdol. Deło. <clears throat> No i zaczynamy. Dobra. Miejmy nadzieję, że ja jeszcze pamiętam. Ok, to było dla mięsożercy, to zielone to było dla roślinożercy. Tak to ujmę. Ok, lecimy, lecimy. Dobra, jeszcze jedno i można komuś po prostu najebać. O, i mamy chętnego. Chodź tu. No co? Raz. O ty O fuck. Dwóch na jednego. O Jezu. <coughs> Ni chuja. Myślałem, że jeszcze zdążę, kurde, uciec. Ale dobra. Lecimy, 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 kurde. Musimy ogarnąć tutaj trochę tych Dena. O! Kurcze! O! O ty ćwoku, ja cię zaradowalę. Ła. Poproszę kolec, dziękuję. Trochę was tu za dużo. Za dużo was tu! O kur... Dobra, nie zdążą, nie zdążą, nie zdążą, nie zdążą. Dobra, tamten zaatakował. Dobra, szybko, szybko! Spadaj! Spadaj! Muszę kolce sobie dorobić! Dobra. Chcą walić prosto w dupę, to mają w dupę.
A, bo jeszcze tutaj trzeba. O jest. Nazwijmy sobie suby. I lecimy. No, halo? Dobra. Okej. Mamy 6 tych do ogarnięcia. Najcięższe to będzie trutka oraz... O Jezu. Trutka i... Trutka, turbina i rurka. Ciach. Aj! Zdążył mnie ciabnąć. O! Pięknie. Piękny, zamaszysty ruch. Dziabnij. Elo. Widzicie, jak sobie podbijają? Wyobraźcie sobie. Ten robaczek to jest kurde, to jest nasz kanał. I my podbijamy całe kurde tutaj tereny. Hop. Hop, hop. O. Okej. Kogo my tu mamy? 2, 3. A przypominam, że na wysokim poziomie trudności gramy. Na maksymalnym, jak tylko można. Opa. Dobra. Ty. Ojej, prrr. Smacznego. Ups. Chodź tu, daj mi się zjeść. Dziękuję. Musimy zacząć zbierać. <coughs> Mnie coś zaczęło męczyć. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ukuj się. Ukuj się. <clears throat> Ukuj się, ćwoku, ukuj! <clears throat> Nie, nie. Dobra, chodźcie tu. Surprise ten motherfuckerem. No. No, kto z was chętny? Wasza pompka by mi się przydała. Raz.
Jak on mnie dziabnął? No, o, o! Chodź. Elo. Weź się wstydzie swój gatunek tak wpierdzielać. Ty... Dziach. Co to było? 2. I 3. Perfekto, widzowie. Perfekt. Dobra. Rozejrzyjmy się, gdzie mamy tego truciciela, bo to chyba tutaj albo jeszcze w następnej fazie. Wiem, że mam dużo, chociaż w sumie mobilność by się przydała lepsza. Spadaj! A nie mnie tu, kurde. Pff, co za ćwok. Co za ćwokens, no. Dobra. Więc więcej witek. O, zróbmy to w ten sposób. Pomalujmy go na stosowne kolorki. O, powiedzmy, że coś takiego. Hopaj i lecimy. O Jezu, ale turbinki. Spadaj. Spadaj! Nie za szybko? Ty ćwoku! Masz tu wpierdol. No. Auć. Może nie tak? Gdzie ty jesteś? Chodź tu. Od razu cię nauczę moresu. I raz. No. Dziabnij się, no. Nie! Po co się odwracałem? Kurwa! Ja pierdykam! Dobra. Tu? Tak, tutaj jest truciciel. Dobra, chodź. A, w sumie to też by się przydało wziąć. Ło, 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 ło. Co tu mamy? Okej, mobilka. No nie to. Ale trutka by nam najbardziej pomogła. Bo byśmy mieli tak to na samym starcie, na następnej fazie. Ciach. Co? Mnie? Chodź, dziabnij. Dobra, dziabnął się. Teraz będzie uciekać czy atakować? Chodź, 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 chodź tu śmiało, chodź, atakuj mnie. O kurwa. O! Widzowie! Zróbmy zapis. Tak w razie W. Dobra. O! Chodź, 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 chodź. Chodź tu, truciciel. Raz. Oj, raz mnie zatruł.
Jest! Esa. To, na co nam najbardziej chodziło, to mamy. Trutka. Plucie jadem. Teraz będzie, kurde, plucie. O. Okej, rurka jest, będzie w następnej. O ty! O, żeż ty chodź tu, ja ci dojebę. Ty, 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 ty. Aaaa! Kurwa, co tu jest? Aaaa! Co to kurwa jest? O kurwa, o kurwa, co to jest? Co to kurwa jest? O, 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 o. No, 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 no. Uga buga, uga buga. Uga buga! Zakręt! Pięknie wymanewrowane. O, może ciebie bym nie chciał, ale może ci tak ukuć w oko? O, piękny shot. Ukucie w oko zawsze boli najgorzej. I chuj, i truciciel mnie dojebał. Eee! Oh! Nie no, kurwa na tyle. Kurwa. Do zobaczenia w następnych filmach. Nara!